Witamy serdecznie. Dziś jest 3 października 2025 roku, a przed Wami tygodniowe podsumowanie wiadomości ze świata Salesforce przygotowane przez Coffee and Force. Zaczynamy od tematu, który budzi sporo emocji. Wyciek danych klientów Salesforce. Ataki rozpoczęły się wiosną i latem tego roku. Hakerzy wykorzystali luki w aplikacji SalesLoft i metody socjotechniczne, przejmując poufne informacje. W efekcie pojawiły się liczne pozwy zbiorowe, a eksperci mówią wprost: bezpieczeństwo integracji chmurowych to nie opcja, to obowiązek. Regularne audyty i edukacja pracowników stają się dziś absolutną koniecznością. To nie koniec doniesień o bezpieczeństwie. Badacze z Noma Labs ujawnili krytyczną lukę Forced Leak w narzędziu AI Salesforce Agentforce. Luka umożliwiała wyciek danych poprzez tzw. prompt injection, czyli wstrzykiwanie ukrytych poleceń w dane klientów. Problem potęgowała błędna konfiguracja polityki CSP. Salesforce zareagował błyskawicznie i wdrożył poprawki. To jednak mocne ostrzeżenie. Korzystając z AI w CRM, firmy muszą priorytetowo traktować ochronę danych. Teraz pozytywna wiadomość. Salesforce zaprezentował MuleSoft Agent Fabric, platformę, która pozwala zarządzać rosnącą liczbą agentów AI w dużych organizacjach. To swoisty kontroler lotów dla agentów, centralna rejestracja, nadzór, orkiestracja i bezpieczeństwo w jednym miejscu. Dzięki temu AI w biznesie staje się nie tylko bardziej wydajne, ale i przewidywalne. Kolejne informacje pokazują globalne ambicje Salesforce. Firma przejmuje Informatica i inwestuje setki milionów dolarów w Azji, m.in. w Singapurze. Jednocześnie pracuje nad wykorzystaniem obliczeń kwantowych oraz technologii AR i VR w rozwiązaniach CRM. Presja konkurencji rośnie, ale Salesforce jasno stawia na innowacje i to w skali globalnej. Spójrzmy też w przyszłość. Dreamforce startuje już za półtora tygodnia w San Francisco. To 3 dni intensywnych prezentacji, ponad 115 sesji i warsztatów, hackathon z nagrodą 100 tysięcy dolarów oraz demonstracje nowych narzędzi takich jak Agentforce czy integrację Data Cloud i Slack. Będzie to największe wydarzenie w roku dla każdego, kto chce być na bieżąco z trendami AI i CRM. A na naszym polskim podwórku również sporo się dzieje w przyszłym tygodniu. W czwartek, 9 października, odbędzie się Trailblazer Autumn Meetup Marketing and Data Cloud Insights, organizowany przez Warsaw Salesforce Developer Group. Natomiast w piątek również w Warszawie spotyka się Poland Tableau User Group, zapraszając na wydarzenie Wyprawa w świat Tableau, ołówkiem po kartce i palcem po mapie. To już wszystko w tym wydaniu. Pełne artykuły, linki i nagrania znajdziecie na coffeeforce.pl. Dzięki, że byliście z nami i do usłyszenia w kolejnym podsumowaniu newsów Salesforce.